No to dojechaliśmy do kolejnego mostku carskiego. To jest drugi mostek, pierwszego nie nagrywałem. Jak możecie zobaczyć, mamy tutaj charakterystycznego orła carskiego. Nie wiem dokładnie, ile jest tych mostków w tej stronie białoruskiej, ale wiem, że zawsze chciałem je zobaczyć. Zobaczmy w przybliżeniu. Okej, jak widać, jest to fajnie wykonane. Ujęcie w stronę Polski. Chyba mało. Okej, zgubiłem ostrość. No to teraz zobaczmy stronę białoruską. Tak to wygląda. Drogi są całkiem fajne. Ruchu nie ma, jest to strefa wyłączona z ruchu samochodowego. Przejście graniczne jest tylko dla pieszych i rowerzystów. Oczywiście po stronie białoruskiej są zorganizowane busy, które, jak się okazało, każdy musi mieć wykupiony w pakiecie razem z przepustką, ma się od razu wykupiony bilet na busa. Płatny 10 rubli, około 20 zł. No to ruszamy dalej.